Przyjemność opowiedzieć o sytuacjach granicznych w życiu człowieka, jak również o tym, jak sobie radzić w kryzysie. Przedmiotem mojego zainteresowania będzie film Zabijam gigantów w reżyserii Andersa Waltera film z 2017 roku. Na początek dwa słowa o tym, jaka będzie struktura dzisiejszego spotkania, czyli opowiem o konstrukcji wykładu. Pierwsza to moja relacja do treści ekranowego widowiska. Otóż film Zabijam gigantów jest pełen zagadek i niespodzianek. To, co zobaczymy na ekranie, będzie dla nas momentami nie do końca zrozumiałe, a w trakcie rozwijania się fabuły będziemy podążać za główną bohaterką i będziemy jako widzowie dostawali wskazówki, jak to co widzimy interpretować. Stąd też moje odniesienia do filmu będą nieliczne, tak żeby wam tajemnicy nie zdradzić i zabawy podczas oglądania filmu Zabijam gigantów nie odebrać. Druga, druga ważna informacja to jest taka, że bohaterka filmu to Barbara Thompson, ma 11 lat i to przez jej oczy będziemy oglądali to, co w filmie się dzieje, czyli jakby to jest taka narracja troszeczkę, czasami pierwszoosobowa. Yy, druga rzecz, czy trzecia rzecz, to jest kwestia realizmu w tym filmie, a mamy do czynienia hmm, no na pierwszy rzut oka z połączenia thrillera z science fiction może, więc że jakby nie można mówić o realizmie, ale jednak chciałem powiedzieć, że o ile to, co będziemy oglądać, jest nie do zobaczenia w świecie, który nas otacza, o tyle co, to, co przeżywają bohaterowie, jest zupełnie realne. Ich emocje, ich opinie, ich reakcje na świat są zupełnie prawdopodobne i realne. I to jest właśnie powód, dla którego ten film pojawia się w programie Kino Szkoły. ponieważ ten świat przeżyć emocjonalnych ma prawo, uważam, być dla Was bliski, ale może zacznijmy od początku. Wyobraźmy sobie, że jest piękny zimowy dzień. I Ja Jestem zadowolony, bo jest w miarę ciepło, nie wieje wiatr, jestem wypoczęty i dreptam sobie brzegiem drogi na spotkanie, powiedzmy z dyrektorem szkoły, gdzie mam rozmawiać o tym, co mogę jako prelegent kino szkoły dla uczniów zrobić. I tak sobie dreptam, zadowolony i w pewnym momencie przejeżdża obok samochód i na moim jasno-beżowym płaszczu ląduje błoto pośniegowe. Mój dobry nastrój i dobre nastawienie do sytuacji, w której się za chwilę znajdę, ono pryska. Staje się w tym momencie zły, nie wiem, jak sobie poradzić. No, nie zdążę wrócić do, do domu, żeby się przebrać. To jest dla mnie sytuacja w, z pozoru w tym momencie bez wyjścia. Mam sobie jak najgorsze emocje do osoby, która do sprawcy tego czynu. I przez zaciśnięte zęby zaczynam syczeć i mówię, krócie, żeby cię diabli wzięli. Gdybym ja cię kopnął, to byś w locie na księżyc z głodu umarł. I kiedy mówię te słowa, to mówię je, ponieważ jestem zdenerwowany, ponieważ oderwałem się od siebie, zwyczajnego siebie. I za chwilę, za moment, kiedy Przestaje być zdenerwowany, to zdaję sobie sprawę, w jakiej jestem sytuacji, no i zaczynam myśleć, jaką strategię tutaj zastosować, czy wejdę do szkoły i szybko ściągnę płaszcz tak, żeby nie było widać ociekającego błota pośniegowego. Ale zatrzymajmy się na sekundę w tym, w tym momencie, w którym to wydarzenie się dzieje, i ja jestem bardzo zdenerwowany. Chciałbym tego człowieka, który kieruje samochodem, wyciągnąć z tego auta, chciałbym zrobić mu przykrość, chciałbym mu w jakiś sposób zmusić go do tego, żeby naprawił szkodę, którą wyrządził. A to moje wyobrażenie o tym, że, że, że diabli mają go wziąć, zabrać do piekła, to jest, to jest praca mojego umysłu, który wytwarza pewien mechanizm obrony. No, tak, żebym nie cierpiał yy, braku równowagi, żebym nie cierpiał z powodu yy, tego, co się wydarzyło, jestem zaskoczony tą sytuacją, zazułuszczony, żebym nie cierpiał, to właśnie pojawia się pewien mechanizm obronny. I te mechanizmy obronne mogą wyglądać w bardzo różny sposób u różnych ludzi, yy, przejawiać się na różne sposoby. Występują, o, występują u wszystkich ludzi i służą do tego, żeby zabezpieczyć naszą psychikę. Żeby ona nie oszalała. Chodzi o to, żebyśmy pozostali w pewnym dobrostanie duchowym. Powiem więcej, ten moment zezłoszczenia się na sprawce ochlapania, on mija. I gdybym pozostał w tym straszliwym zdenerwowaniu. I rzeczywiście w tym zdenerwowaniu otwarł drzwi tego samochodu i w tym wielkim zdenerwowaniu próbował wyrównać rachunki, to w większości krajów cywilizowanych. Agresywne działanie w kontakcie fizycznym, mimo że ja mam powód, bo zostałem ochlapany, za takie zachowanie czeka mnie kara albo konsekwencja. Zwróćcie zatem uwagę, że ten moment, kiedy ja włączę mój mechanizm obronny, on też troszeczkę zabezpiecza mnie przed tym, żebym dalej nie działał bardzo impulsywnie. Ważny moment tego wykładu. Spróbuję pokazać go opowiadając o dziecku. Wyobraźmy sobie zatem trzylatka, który siedzi przy stole i, kiedy, i bawi się. Ma zjeść śniadanie, ale, ale nie je tego śniadania i bawi się. W pewnym momencie przychodzi do niego mama i krzyczy, co ty robisz? Bo widzi, że w misce znajduje się pieprz, mleko, makaron, chleb i to wszystko jest zmieszane do postaci takiej jednej wielkiej masy. No i cóż to, cóż to dziecko robi? Ono reaguje na zachowanie mamy płaczem. I to jest taki mechanizm, najprostszy mechanizm obronny u dziecka i jedyny jaki on, męs 3 lata, posiada. Może jeszcze uciec. Natomiast jeżeli to samo spotkałoby nastolatka i ta mama powiedziałaby do, powiedzmy, trzynastolatka, co to robisz, co to w ogóle jest, to nastolatek ma już wielokrotnie różny, większy wybór, ma paletę zachowań, z których może skorzystać. Najprawdopodobniej się nie rozpłaczę, tylko ona właśnie zrobi taką dziwną minę, albo powie: A, coś mi się dzieje dziwnego z głową, tak, i tak właśnie zrobiłem to, co zrobiłem. M może wy wybierać, może, może wyjść, nic nie mówiąc, obrażając się na tą mamę, może wymyśleć jakąś głupotę, ci, przyrządziłam ci właśnie kolację, zażartować sobie z mamy. Zobaczcie, że tych y, sposobów wyjścia z sytuacji jest o wiele więcej. Tych mechanizmów obronnych jest o wiele więcej. O wielości ich będę jeszcze mówił, ponieważ wielość radzenia sobie, wielość rozwiązań, wielość wyjść z trudnych sytuacji powoduje, że jesteśmy elastyczni. O ile dziecko może się za każdym razem, kiedy pojawia się taka silna emocja, ona się może rozpłakać, i tylko to może zrobić, no to już im jesteśmy starsi, tym jesteśmy bardziej elastyczni co do sytuacji. Mówię o tym dlatego, że w sytuacjach kryzysowych, sytuacjach granicznych, różnego rodzaju, związanych z emocjami innych ludzi, związanych z przeżywaniem własnych emocji, związanych z zaskoczeniem sytuacją, którą jesteśmy, w, w tych różnych sytuacjach. Im jesteśmy starsi, tym mamy większą paletę możliwości zareagowania. To ważne, ponieważ to właśnie umożliwia nam przetrwanie sytuacji kryzysowej. Mechanizmy obronne najczęściej są adekwatne do sytuacji, ale taki mechanizm obronny on najczęściej, najczęściej zniekształca nam to, co widzimy. No wrócę do tego momentu, kiedy jestem bardzo zdenerwowany, syczę przez zębę na osobę, która oblała mnie. Tym błotem pośniegowym i jestem tak silnie zdenerwowany, że myślę o niej jak o wrogu, a o sobie myślę jak o kimś, kto jest sędzią i będzie w tej sytuacji wymierzał sprawiedliwość. No to ostatnie zdanie, które wypowiedziałem, to jest zaburzenie widzenia świata. Ja nie jestem sędzią, a być może za kierownicą jedzie zaspana, zdenerwowana matka trójki dzieci, które na tylnym siedzeniu bardzo rozrabiają. No więc, jak sobie dojdziemy do rzeczywistości, dotrzemy do rzeczywistości, ona wreszcie zaczniemy ją dostrzegać, to, to w, wtedy ja przestaję być agresywny, czy przestaję myśleć o tym, że powinienem kogoś za, za istniałą sytuację ukarać. Zatem mechanizmy obronne powodują zaburzenie oglądu rzeczywistości i powinno zniekształcenie naszego zachowania. Bardzo często nasze zachowanie jest nieadekwatne do sytuacji, która następują, następuje i mechanizmy obronne bardzo często utrudniają nam funkcjonowanie społeczne. Wyobraźmy sobie zatem, że jednak moje słowa ulegają materializacji i rzeczywiście do tego samochodu ten samochód zostaje zatrzymany przez płonące dwa demony jego yy, Prowadzący ten sprawca tego okropnego czynu jest wywleczony przez ten demon. Doprowadzony do mnie. Ja wtedy wymierzam mu sprawiedliwość wprowadzając w ruch swoją dolną kończynę i on zaczyna szybować w przestrzeni kosmicznej i zaczyna rzeczywiście posyłam go w kosmos. Wymierzam mu sprawiedliwość. Fragment, który widzieliście, pochodzi z mojego ulubionego filmu Georges Amelie A Trip to the Moon, podróż na księżyc pokazuje specjalnie, żeby uzmysłowić wam, że w sytuacji, kiedy pojawiają się w naszych głowach mechanizmy obronne, to rzeczywiście zaczyna działać wyobraźnia, i zaczynamy w, tym, w tych momentach. Yy, Oddzielać się od rzeczywistości, a bardziej żyć w tym, co sobie o niej myślimy. Czyli żyjemy w świecie własnych imaginacji. No i tutaj przeskoczę szybciutko do, um, sy do sytuacji fi filmowej, tego, co znajdziemy w filmie. Otóż, bohaterką tego filmu jest dziewczyna, która ma 11 lat i niewątpliwie jest w trudnej sytuacji życiowej. No, moglibyśmy ją chyba nazwać kryzysową. Otóż. I żyje ona z dwójką rodzeństwa, z których jedno musi utrzymywać całą rodzinę. Dodatkowo, ponieważ barbara jest, jaka jest, ma niewielu przyjaciół, w szkole trudno powiedzieć, że była akceptowana, żeby cieszyła się popularnością. Zatem to nie jest świat i świat dziecka, taki, którego byśmy tej dziewczynie życzyli. Po prostu jest w trudnym momencie życiowym, również pojawiają się trudności finansowe. Moglibyśmy ocenić tą sytuację jako po prostu kryzys i w tym kryzysie Barbara pewne rzeczy zaczyna przeżywać. Oczywiście u niej też uruchomią się mechanizmy obronne. Co więcej Barbara, to ważne żeby to powiedzieć, Barbarze trudno sobie wyobrazić przyszłość, to znaczy ona nie zna jakby rozwiązania tego problemu. To nie jest tylko jej problem, z tym, że w domu nie ma nikogo, kto mógłby być taką ostoją, podporą, kto mógłby pewne sprawy regulować i starsza siostra nie bardzo chce pełnić rolę matki, a nastolatka potrzebuje na wielu, wielu obszarach wsparcia. I tu pojawia się kolejny kontekst. Kolejny kontekst filmu. A mianowicie, czym tak naprawdę jest fantazjowanie? I tutaj się drob, drobinkę za, zatrzymam. Powiedziałem już, że to rodzaj mechanizmu obronnego przed, który chroni nasz dobrostan wewnętrzny, chroni naszą świadomość przed wypadnięciem na tory szaleństwa. Te fantazjowanie jest jednym z mechanizmów obronnych i naj, najłatwiej jestem w stanie to pokazać, no oprócz tej sytuacji, którą przed chwilą om, opisałem, ym, pokazać marzenie senne, bo w marzeniach sennych często fantazjujemy, ale rzadko się zdarza, żeby te fantazje w żaden sposób nie dotyczyły czy nie wynikały z rzeczywistości, którą przeżywamy. Najczęściej w marzeniu sennym Następuje przepracowanie tego, co nas otacza, czyli istnieje różnego, istnieją różnego rodzaju związki między treścią snów, a tym, co emocjonalnie przeżywamy w rzeczywistości. Mogę posłużyć się też innym przykładem, jeżeli chodzi o mechanizm obrony polegający na fantazjowaniu. Otóż często, gęsto w wieku nastoletnim nastolatkowie piszą pamiętniki. W takich pamiętnikach pojawia się przecież. Oprócz faktów, przetworzenie rzeczywistości, pojawia się myślenie życzeniowe na temat swojej osoby oraz innych osób, pojawiają się marzenia co do przyszłości, jak ona ma wyglądać, pojawiają się też nasze oczekiwania, nasze pomysły na to, jak chcielibyśmy, aby świat wyglądał. No, śmiało mogę powiedzieć, że to jest rodzaj fantazjowania na papierze, ale to nie jest jeszcze koniec. Bo gdybyśmy spojrzeli na to, jakich lektur, do, po jakiej lektury sięgacie, co czytacie, mówię o czytaniu rozrywkowym, nie mówię o czytaniu lektur szkolnych, bądź jakie filmy, albo jakie seriale, albo w jakich grach bierzecie udział, to te wybory mogą mówić o tym, w jakiej sytuacji jesteście i czego tak naprawdę potrzebujecie. Jaką potrzebę bycie bohaterem w grze czy um, identyfikowanie się z bohaterem filmowym, jaką potrzebę jest w stanie spełnić? Jak to mamy, to przeskoczmy dalej i zobaczymy sobie rzeczywistość szkolną, rzeczywistość szkolną Barbary i w ogóle rzeczywistość szkolną, która Was otacza. Otóż repertuar. Relacji i sposobów zachowań nastolatków w porównaniu do tego, co robią dorośli, jest mniejszy, węższy i często jest związany z bardzo kruchym i delikatnym poczuciem własnego ja. Kim ja jestem? Chcę bronić wła własnych granic. Nikt nie będzie mi mówił, jaki powinienem być, bo ja to ja. Jestem samodzielny, chociaż tak naprawdę nie mam żadnego doświadczenia życiowego, bo jestem za, za młody, nie przeżyłem jeszcze zbyt wiele. To rodzi sytuację napięcia emocjonalnego i często powoduje, że one są rozładowywane przez działania, które są na niekorzyść innych osób. To dzięki temu, że będę komuś dokuczał, koledzy będą mnie postrzegać jako kogoś, kto jest bardziej ważny. I wyżej w strukturze grupy. Jeżeli namówię koleżanki, żeby się nie odzywały do kogoś tam z tego powodu, że ma brudne paznokcie albo chodzi w niefajnych butach, no to będę wokół siebie miała grupę wsparcia, kogoś, kto będzie mnie adorował, i ja będę, będę mieć dzięki temu poczucie, że jestem ważna. Takie rzeczy zdarzają się w szkole i są rodzajem normy kulturowej. To nie jest rzecz absolutnie wyjątkowa, to się po prostu zdarza. Zdarza się również w filmie, który za chwilę zobaczycie. i jest, To jest trudny moment, to jest właśnie moment kryzysowy. Szkoła jest jednocześnie przestrzenią, to ważna część tego wykładu. To jest, szkoła jest przestrzenią, w której państwo, w którym żyjemy, które płaci za tą szkołę, realizuje pewien zestaw symboli i pewnych wartości. Również jeżeli chodzi o relacje między ludźmi. To właśnie dlatego w szkole pracują osoby, które są wykształcone i przygotowane do tego, aby udzielać wsparcia młodym ludziom w różnych sytuacjach, które je w szkole i poza szkołą spotykają. Mówię o tym dlatego, że w sytuacji kryzysowej to, co należy zrobić, to po prostu z kimś porozmawiać, wybierając osobę, której się najbardziej ufa. W pojedynkę nawet dorośli ludzie nie dają sobie rady z problemami. Natomiast jeżeli jesteśmy w grupie wsparcia, kiedy wiele umysłów ogląda sytuację, w której jesteśmy z wielu perspektyw, proponuje różnego rodzaju rozwiązania, na które wcześniej po prostu nie bylibyśmy w stanie wpaść. Wracam jednak do sytuacji szkolnej, więc po pierwsze są to nauczyciele. Wśród nauczycieli dla ucznia osobą najbliższą, jeżeli chodzi o rozwiązywanie problemów, jest wychowawca szkolny. To on w większym stopniu niż w relacji do innych uczniów zajmuje się problemami, zajmuje się potrzebami uczniów w swojej klasie. Do pomocy ma psychologa szkolnego, psychologa rozwojowego, i ten psycholog albo jest dostępny na terenie szkoły, albo jest dostępny na terenie placówki zdrowia. W Polsce muszą w każdej miejscowości być placówki, które oferują wsparcie. Psychologiczne dla uczniów. I szkoła, i taka placówka współpracują po to, żeby w razie sytuacji trudnych, kryzysowych, yy, yy, trudnych również emocjonalnie, pomóc uczniom. To jest yy, prawo wynikające z Konstytucji. Polska Konstytucja gwarantuje każdemu Polakowi, nawet wtedy, kiedy jest nieletni, prawo do tego, że jest nietykalny, prawo do tego, żeby korzystał ze służby zdrowia. Prawo do tego, żeby się nieodpłatnie kształcił. Prawo do tego, żeby czuł się w tym kraju bezpieczny. To są prawa konstytucyjne obywateli polskich, również tych, którzy nie są pełnoletni. Zatem, jeżeli państwo to gwarantuje, to należy z tego w 100% korzystać. Kiedy mówię o sytuacjach kryzysowych i o sposobach radzenia sobie z nimi, to nie mogę nie powiedzieć o emocji relacji zwanej przyjaźni. Cóż? Wyróżniałoby przyjaźń spośród innych relacji, których doświadczamy. Spróbuję to opisać w ten sposób, że przyjaźń to jest taka relacja, w której w bardzo dużym stopniu ufamy drugiej osobie i wiemy, że będzie działać na naszą korzyść, będzie nas wspierać, jednocześnie nas nigdy nie zdradzić. To jest właśnie przyjaźń. I główna bohaterka. Takiego, takiej relacji doświadcza. Nie jest to jednak prosta relacja, ponieważ Barbara walczy, teraz mówię to po raz pierwszy, walczy z gigantami. Wiemy to z tytułu, że walczy z gigantami i walczy, no właśnie, walczy w obronie mieszkańców miasteczka, w którym żyje. No więc, jeżeli Nastolatka jedna mówi drugiej o gigantach i o tym, że broni miasta przed gigantami i ma do tego specjalnie przygotowany młot, ma w lesie poukrywane różnego rodzaju pułapki, to sami przyznacie, że o takiej osobie mielibyśmy zdanie co najmniej dziwne. Znaczy ja byłbym zaskoczony, może nieco rozbawiony, niemniej jeżeli mamy do czynienia z dwiema nastolatkami, 11-12 latkami, to jedna może powiedzieć drugiej, słuchaj, to jest. To mm, jest. Pierwszy raz się z tym spotykam. To jest jakieś takie dziwne. Tutaj się zatrzymam i powiem, że scenariusz filmu powstał na podstawie komiksu pod dokładnie tym samym tytułem, i ja się tymi dymkami, planszami komiksowymi, ramkami z, dokładnie z komiksu, będę posługiwał. I zobaczcie, że jest dokładnie taka scena. I w filmie, i w komiksie, kiedy te dziewczyny się poznają, i jedna szczerze mówi drugiej, że takie. Przeżywanie, opowiadanie o gigantach, no to właściwie, co, co w tym jest takiego fajnego, że ciebie to tak bardzo interesuje? Bohaterka tego filmu broni, jak powiedziałem, miasta przed gigantami. Jednocześnie, kiedy spojrzymy na jej sytuację, to kiedy pomyślimy, że w relacjach rodzinnych również ważna jest współodpowiedzialność za własny dom, współodpowiedzialność za losy bliskich. To możemy zobaczyć pewną paralelę. Barbara skutecznie chroni miasto przed gigantami, poczynając różnego rodzaju rzeczy, i to w pewnym stopniu um, opisuje jej sytuację domową. Tutaj się zatrzymam, i ponieważ mówię o sytuacjach kryzysowych i o fantazjowaniu, spróbuję to razem połączyć i odpowiedzieć na pytanie, jaką korzyść. Może mieć nastolatek z tego tytułu, że fantazjuje na temat rzeczywistości, która go otacza. No, takie fantazjowanie może prowadzić do samopoznania. Czyli, jeżeli zaczniemy się przyglądać tym fantazjom, troszeczkę z boku, to się może okazać, że dowiemy się o tym, co mnie motywuje do tego, żebym myślał tak, a nie inny sposób, jakie siły popychają mnie do tego, żebym robił czy mówił tak, a nie inaczej. Co powoduje, że wyrażam na temat świata, który mnie otacza takie, a nie inne sądy, to samo, poznaje, samo poznanie wpływa na bezpieczeństwo. Dlaczego? Jeżeli ja mam świadomość tego, że dla mnie najważniejsze jest zdrowie, ponieważ zdrowo się odżywiam, uprawiam sport, dbam o siebie, jeżeli mam taką świadomość i wiem, że to jest dla mnie dobre, to mimo, że chcę poznawać nowych przyjaciół, to jeżeli ktoś Zaproponuje mi na przykład spożycie narkotyków, aby wejść do grupy. To spożycie narkotyków ma być taką inicjacją do wejścia do grupy, to ja, znając siebie, zupełnie bezpiecznie mogę rozważyć, czy chcę być w grupie osób, które korzystają z narkotyków i co więcej, proponują te narkotyki innym osobom. I to jest taki moment, kiedy odważnie można powiedzieć, w zgodzie ze sobą, że danej rzeczy nie potrzebujemy i że ona nas nie rozwinie. Bardzo często szczerość, taka szczera odpowiedź powoduje, że inne osoby zaczynają nas odbierać na serio i przestają być wobec nas ofensywne. Muszę zatem zwrócić uwagę, że samo poznanie może po prostu zapewniać bezpieczeństwo. Zatem, jaki, jakie korzyści mielibyśmy z świadomości mechanizmów obronnych, czy jakie korzyści mielibyśmy również z obserwowania? Rozwijające się fabuły filmu Zabijam Gigantów. Stąd też to spoglądanie, co pewien czas na siebie, pozwoli Wam oszacować, kim w danym momencie jesteście, czego tak naprawdę potrzebujecie, dlaczego w taki, a nie inny sposób reagujecie na świat, który Was otacza. To samo poznanie jest jednym z powodów, dla którego dzisiaj zaprosiłem Was na film Zabijam Gigantów. Mam nadzieję, że odrobinę rozjaśniłem pewne mechanizmy. Które powodują, że bronimy się przed tym, co jest wokół nas, fantazjujemy, czasami tworzymy równoległą rzeczywistość, czasami udajemy, że coś nie istnieje, czasami bagatelizujemy problem. Tych sposobów radzenia sobie ze światem jest bardzo dużo. Ja nie, nie chciałem tego tematu bardziej rozwijać. Zapraszam Was na film, poprowadziłem wykład człowiek w sytuacjach granicznych, jeszcze raz się przedstawię. Ja nazywam się Marcin Skorek i pracuje dla programu Kinoszkoła.